Witajcie, dzisiaj wracam po dłuższej przerwie i to bardzo, bardzo długiej przerwie. Dzisiaj zajmiemy się laptopem Fujitsu Lifebook E siedemset czterdzieści cztery. Zapraszam do oglądania. A więc ogólnie co będziemy robić z tym laptopem? Będziemy wymieniać w niej pastę termoprzewodzącą, ponieważ no, temperatury są za, za duże, jak i też po prostu nawet słychać przy obciążeniu, jak jest głośny po prostu. No i będziemy formatować lapka, ponieważ jest tu trochę programów, ja, ja chcę mieć właśnie czystego lapka, więc zanim weźmiemy się za robotę, opowiem trochę o specyfikacji tego laptopa. Procesor to Intel Core i pięć cztery tysiące dwieście M. Za grafikę jest odpowiedzialna Intel H D Graphics cztery tysiące sześćset, która ma zalokowane jeden giga V RAMu. RAM to cztery giga, dwa razy po dwa giga D D R trzy, tysiąc sześćdziesiąt sześć megaherców, więc tak trochę słabiutko, ale działam. Dysk jest to hybryda S S H D od Seagate'a o pojemności pięćset gigabajtów. Wyświetlacz czternaście cali L C D o rozdzielczości tysiąc sześćset na dziewięćset oraz, jak możecie zauważyć, Windows dziesięć. No dobra, jednak tą demontaż klawiatury pozostawiłem e, panu Oliwierowi, e, ponieważ jednak mm, trochę się bałem, że coś uszkodzę. On ma bardziej... Jemu to lepiej idzie i ma po prostu większe odczucie.
Zeszło.
E, no ogólnie w sumie się przywitaj, bo da, da, dawno nas nie było, więc...
Cześć.
E, przypomnijmy, że zajmujemy się laptopem Fujitsu Lifebook E siedem cztery cztery.
Konektor już odłączony. Masz takie tasiemki małe. Masz takie tasiemki dwustronne.
Chyba mam gdzieś.
No to będziesz musiał to ogarnąć, bo to się z, z, odkleiło i to jest za stare. Teraz będzie trzeba wymienić te małe tasiemki tutaj.
No, teoretycznie można nie wymieniać, ale no.
Ale no wiesz, no to może się tam odchodzić klawiatura potem.
W sumie może ta, dobra.
Lepiej, żebyś to będziemy trzeba rozkleić ten klej i nakleimy nowe taśmy dwustronne, jeśli będziesz mógł.
No dobra, no.
Bo masz takie, nie?
No tak, teraz...
To najwyżej dokupisz, bo są potrzebne, zaufaj mi. Potem ktoś będzie używał laptopa i mu się to będzie odklejał.
No to. No tak, dobra, no to się...
Wezmę, wezmę to odłożę, wiesz, tutaj.
Dobra, to idziemy się zająć czymś, co w sumie pierwotnie miałem się zająć. Dobra, ogólnie w końcu po ciężkich zmaganiach dostaliśmy się do procesora. Co ciekawe, pomimo że to jest czwarta generacja, można sobie ręcznie procesor wymienić, więc jakbym chciał, to mógłbym sobie wyjąć tą i piątkę i wsadzić i siódemkę na przykład. Chętnie się, chętnie by mi się to przydało, tak szczerze, w takim laptopie. Ale w sumie i tak mam dziesięcioletniego laptopa. Jak coś ogólnie Oliwier obok gra w Minecrafta, więc...
No śmiesznie.
Proszę bardzo. Dobra, najpierw zdejmijmy pastę z chłodzenia. Nie, dobra, tu się jakoś za bardzo tego nie wyczyściło się, więc dobra. Musimy zostawić w takiej formie, jakiej jest.
Dobra.
Teraz zajmiemy się prockiem. E, ogólnie nie będę raczej specjalnie procka wyjmować po to, żeby go przeczyścić. Kurde, tak szczerze, dobra, jednak zaraz wracam, przyjdę po patyczki do uszów. Dobra, mamy już patyczki do uszu. Będzie łatwiej przeczyścić procesor. Dobra. Ogólnie jak demontowaliśmy, rozbieraliśmy tego laptopa, to chyba laptop był chyba nietykany od samego początku, tak szczerze, więc... Ogólnie zaraz wracamy, bo to trochę mnie już plecy bolą od dziwnej pozycji, więc... Dobra, no to ogólnie zmontowaliśmy już całego lapka, uruchamiamy go. Dobra, idzie.
Dobra, Fujitsu. Ogólnie opowiem taki epizod. E, prze-, jak, jak słabe oświetlenie jest, od razu przepraszam. Ale no dobra, wracając do tego epizodu. E, miałem, miałem pewnego czasu laptop właśnie, e, też marki Fujitsu. No miałem laptopa właśnie Fujitsu i, e, no taki model sprzed ilu? Chyba sprzed prawie dwudziestu lat. E, jeżeli dobrze pamiętam, był to, e, Fujitsu Siemens, e, Amilo, e, L siedem tysięcy trzysta dziesięć G W, e, który miał na pokładzie Intel Celerona i jakąś grafikę od Via Technologies. No wtedy do, no wtedy jeszcze jakoś ile? dziesięć lat temu wystarczał do ju-, do takiego YouTube'a, Worda i ogólnie. Teraz to nawet, y, sam internet się wiesza.
No ale nie, no do przeżycia jest.
Znaczy ogólnie mówię o tamtym starym, więc...
A, no stary był trochę słaby. To weź tego osiem K masz, albo no to to też.
Dobra, mam to akurat. Jezu, to już mam tyle filmów osiem K już.
No ta, bo
Dobra, ogólnie już mam, e, pendrive'a z Windowsem. Zobaczymy, jak pójdzie. Najpierw będziemy musieli zgadnąć, e, jakim przyciskiem wejść do BIOSu. Kurde, nie. A numer dwa. O, dobra, idzie. No to taki trochę, no... No taki BIOS jak BIOS, taki typowy w laptopach. Dobra, udało mi się w końcu przestawić, więc... Dobra, coś tam butuje. Wracam za chwilę. Mi się Windows załadował. Dobra, zainstaluj teraz. <sighs> E, dobra, udało mi się na nowo, e, system zainstalować. Teraz będę pobierać potrzebne sterowniki.
Ale najpierw połączę się z internetem. Patrzcie, ile teraz do pobrania jest. No i oczywiście mówią, żebym się przygotował na Windowsa jedenaście. Nie wydaje mi się, by jedenastka poszła na tym laptopie. To ma nie tylko czwartą generację, ale nie wiem, czy to ma T P M dwa zero, chyba ma. Od razu mówię, że nie podoba mi się rozdzielczość. Se zmienimy. Tutaj jest dobrze. Zwykle rozdzielczość po prostu zmieniam prawym przyciskiem myszy, naciskając na pulpit i ustawienie ekranu. Dobra. Niby tysiąc sześćset na dziewięćset, ale no. Co ciekawe, ten laptop ma Secure Boota, ale niestety procesor nie jest obsługiwany i y, nie jest włączony T P M dwa zero, o ile jest.